Ellen Gould White. Droga do Chrystusa.
Rozdział 10. Poznanie Boga.
Jest wiele sposobów, którymi Bóg stara się nam objawić i doprowadzić nas do wspólnoty ze sobą. Przyroda nieprzerwanie przemawia do naszych zmysłów. Otwarte serce będzie pod wrażeniem miłości i chwały Boga objawionej przez dzieła Jego rąk. Ucho chętne do słuchania usłyszy i zrozumie to, co Bóg przekazuje za pośrednictwem przyrody. Zielone pola, wyniosłe drzewa, pączki i kwiaty, płynący po niebie obłok, padający deszcz, pluskający potok i majestat niebios przemawiają do naszych serc i zapraszają do poznania tego, który je uczynił. Nasz Zbawiciel w swoich cennych naukach nawiązywał do życia przyrody. Drzewa, ptaki, kwiaty w dolinach, wzgórza, jeziora i wspaniałe niebo, a także wydarzenia i otoczenie codziennego życia łączyły się ze słowami prawdy, aby ludzie często mogli przypominać sobie jego nauki, nawet podczas codziennej krzątaniny. Bóg pragnie, aby jego dzieci doceniały jego dzieła i aby czerpały przyjemność z prostego i skromnego piękna, którym przyozdobił nasz ziemski dom. Bóg jest miłośnikiem piękna, a ponad to, co jest zewnętrznie atrakcyjne, ceni On piękno charakteru. Pragnie, abyśmy pielęgnowali czystość i prostotę, owe ciche cnoty kwiatów. Jeśli tylko będziemy chcieli słuchać, dzieła stworzone przez Boga nauczą nas cennych lekcji posłuszeństwa i zaufania. Począwszy od gwiazd, które od wieków krążą po niewidzialnych torach wyznaczonych im przez Boga w przestrzeni, a skończywszy na najdrobniejszym atomie. Wszystko w przyrodzie posłuszne jest woli Stwórcy. Bóg troszczy się o wszystko i podtrzymuje swoją mocą wszystko, co stworzył. Ten, który dba o niezliczone światy w bezmiarze wszechświata, jednocześnie troszczy się o potrzeby małego, brunatnego wróbla, który bez lęku wyśpiewuje swoją skromną piosenkę.
Niebiański Ojciec z czułością opiekuje się ludźmi, gdy udają się do swoich codziennych zajęć, gdy skłaniają się w modlitwie, gdy wieczorem kładą się spać, a rano wstają, gdy bogaty człowiek ucztuje w swoim pałacu, a biedny zbiera swoje dzieci przy skromnym posiłku. Ani jedna łza nie spada bez wiedzy Boga. Ani jeden uśmiech nie uchodzi Jego uwadze. Gdybyśmy w pełni w to wierzyli, zniknęłyby wszystkie niepotrzebne troski. Nasze życie nie byłoby przepełnione rozczarowaniem, jak to ma miejsce teraz, ponieważ zarówno małe, jak i wielkie sprawy byłyby złożone w rękach Boga, który nie jest zakłopotany różnorodnością trosk, ani przytłoczony ich ciężarem. Wtedy moglibyśmy cieszyć się takim pokojem, jakiego dawno wielu nie zaznało. Gdy twoje zmysły radują się pociągającym pięknem ziemi, pomyśl o mającym nadejść świecie, który nigdy nie pozna nieszczęścia grzechu i śmierci i w którym oblicze przyrody nigdy nie zostanie zaćmione żadnym przekleństwem. Pozwól swojej wyobraźni wymalować obraz domu zbawionych i pamiętaj, że wspaniałość tego domu przejdzie twoje najśmielsze oczekiwania. W różnorodności Bożych darów przyrody widzimy tylko drobne przebłyski Jego chwały. Napisano: czego oko nie widziało i ucho nie słyszało i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Poeta i przyrodnik mogą mieć wiele do powiedzenia o przyrodzie, ale tylko chrześcijanin może cieszyć się pięknem ziemi, wyrażając najwyższe uznanie, ponieważ widzi dzieło rąk swojego Ojca i dostrzega Jego miłość w każdym kwiatku, krzewie i drzewie. Nikt nie może w pełni docenić znaczenia góry, doliny, rzeki i morza, jeśli nie spogląda na nie jako na wyraz Bożej miłości do człowieka. Bóg przemawia do nas przez swoje opatrznościowe działania i przez wpływ swego ducha na nasze serca. Jeśli tylko mamy je otwarte, możemy uczyć się cennych lekcji, czerpiąc je z różnych wydarzeń naszego otoczenia i zmian codziennie zachodzących wokół nas. Psalmista, spoglądając na dzieło Bożej Opatrzności, mówi: pełna jest ziemia łaski Pana. Kto jest mądry, niechaj się tego trzyma i rozważa łaskawość Pana.
Bóg przemawia do nas w swoim słowie. Tutaj w wyraźniejszy sposób objawia swój charakter, swoje postępowanie z ludźmi i wielkie dzieło odkupienia. W Piśmie Świętym otwiera się przed nami historia patriarchów, proroków i innych świętych mężów z dawnych czasów, z których każdy był człowiekiem podobnym do nas. Widzimy, jak zmagali się ze zniechęceniem podobnym naszemu, jak podobnie do nas ulegali pokusom, a mimo to nabierali otuchy i zwyciężali dzięki Bożej łasce. Widząc to, otrzymujemy zachętę w naszym dążeniu do sprawiedliwości. Gdy czytamy o ich cennych doświadczeniach, o światłości, miłości, błogosławieństwach, w których mieli udział, gdy czytamy, czego dokonali przez darowaną im łaskę, duch, którym byli natchnieni, rozpala w naszych sercach świętą chęć ich naśladowania i pragnienie posiadania takiego samego charakteru. Pragniemy jak oni chodzić z Bogiem. Jezus powiedział o pismach Starego Testamentu, a Jego słowa jeszcze bardziej dotyczą Nowego Testamentu. One składają świadectwo o mnie, o Odkupicielu, na którym koncentrują się nasze nadzieje życia wiecznego. Tak, cała Biblia mówi o Chrystusie. Czytamy o Jego dziełach i słuchamy Jego głosu od pierwszego zapisu o stworzeniu, ponieważ bez Niego nic nie powstało, co powstało. Aż do końcowej obietnicy. Oto przyjdę wkrótce. Jeśli pragniesz poznać Zbawiciela, badaj Pismo Święte. Napełnij całe swoje serce słowami Boga. One są żywą wodą gaszącą palące pragnienie i żywym chlebem z nieba. Jezus oświadcza: jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie. I zaraz wyjaśnia to, co powiedział. Słowa, które powiedziałem do was, są duchem i żywotem. Nasze ciało buduje się z tego, co jemy i co pijemy. Podobnie jak z procesami fizycznymi, tak ma się rzecz z procesami duchowymi. To, o czym rozmyślamy, będzie nadawało ton naszej duchowej naturze i będzie ją wzmacniało.
Aniołowie pragną wejrzeć w zagadnienie odkupienia. Będzie ono przedmiotem badań i pieśni odkupionych przez nieskończone wieki. Czyż nie jest ono warte głębokiego zastanowienia się i badania już teraz? Nieskończenie wielkie miłosierdzie i miłość Jezusa oraz ofiara, którą za nas poniósł, powinny prowadzić nas do poważnych i głębokich przemyśleń. Powinniśmy zastanawiać się nad charakterem naszego drogiego Odkupiciela i Orędownika oraz rozważać misję tego, który przyszedł, aby wybawić swój lud z jego grzechów. Gdy będziemy zastanawiali się nad tymi niebiańskimi sprawami, nasza wiara i miłość wzmocnią się, a nasze modlitwy będą coraz milsze Bogu, ponieważ będą coraz bardziej przepojone wiarą i miłością. Staną się rozumne i gorliwe. W ten sposób utrwali się nasze zaufanie do Jezusa i codzienne żywe doświadczenie w Jego mocy, dzięki której może zbawić na zawsze wszystkich, którzy przez Niego przychodzą do Boga. Rozmyślając nad doskonałością Zbawiciela, zapragniemy całkowitej przemiany i odnowienia na obraz Jego czystości. Nasza dusza zapragnie być podobna do tego, którego czcimy. Im bardziej nasze myśli będą skoncentrowane na Chrystusie, tym częściej będziemy mówili o Nim innym i tym lepiej będziemy przedstawiali Go światu. Biblia nie została napisana jedynie dla uczonych. Przeciwnie, była pisana z myślą o zwykłych ludziach. Wielkie prawdy potrzebne do zbawienia są tak jasne, jak słońce w południe. Nikt się nie pomyli i nie zabłądzi, chyba że będzie kierował się swoim własnym osądem, zamiast wyraźnie objawioną wolą Bożą. W sprawie nauk zawartych w Piśmie Świętym nie powinniśmy polegać na świadectwie żadnego człowieka, ale raczej sami studiować Boże Słowa. Jeśli pozwolimy, aby inni myśleli za nas, nasza energia osłabnie, a nasze zdolności zawężą się. Szlachetne siły umysłu mogą tak skarłowacieć przez brak ćwiczenia w myśleniu na tematy warte naszej uwagi, aż stracimy zdolność pojmowania głębokiego znaczenia Słowa Bożego. Nasz umysł rozwinie się, jeśli będziemy wykorzystywali go do badania zależności różnych treści biblijnych, porównując jedne pisma z drugimi i rzeczy duchowe z duchowymi.
Nic tak nie wzmacnia intelektu, jak studium Pisma Świętego. Żadna inna księga nie może tak uwznioślić myśli i dodać mocy naszym władzom umysłowym, jak potężne i uszlachetniające prawdy Biblii. Gdyby Słowo Boże było studiowane tak, jak powinno, człowiek posiadałby szerokie horyzonty myślowe, szlachetny charakter i stałość celu, o które trudno w dzisiejszych czasach. Jednak pobieżne czytanie Pisma Świętego przynosi niewielki pożytek. Ktoś może przeczytać całą Biblię, a mimo to nie dostrzec jej piękna i nie zrozumieć jej głębokiego, ukrytego znaczenia. Dogłębne zbadanie jednego fragmentu, prowadzące do zrozumienia jego ważności i związku z planem zbawienia, jest bardziej wartościowe niż przewertowanie wielu rozdziałów bez określonego celu i bez zdobycia cennych wskazówek. Miej swoją Biblię ze sobą. Gdy tylko masz taką sposobność, czytaj ją i zapamiętuj teksty. Nawet idąc ulicą możesz przeczytać jeden fragment, rozmyślać o nim i w ten sposób utrwalać go w pamięci. Nie możemy uzyskać mądrości bez gorliwego poświęcania naszej uwagi i bez studium Pisma z modlitwą. Niektóre części Pisma Świętego są tak jasne, że nie można ich błędnie zrozumieć. Są jednak i takie, których znaczenia nie pojmuje się przy powierzchownym czytaniu. Jedne fragmenty Pisma Świętego należy porównywać z innymi. Należy je starannie badać i rozmyślać nad nimi z modlitwą. Takie studium zostanie obficie wynagrodzone. Jak górnik odkrywa żyły cennego kruszcu ukryte pod powierzchnią ziemi, tak człowiek szukający jakby ukrytych skarbów w Słowie Bożym znajduje najcenniejsze prawdy niewidoczne dla oka niedbałego poszukiwacza. Natchnione słowa rozważane w sercu będą jak strumienie płynące ze źródła życia. Nigdy nie należy studiować Biblii bez modlitwy. Przed otwarciem jej kart powinniśmy prosić o oświecenie Duchem Świętym, a będzie nam ono dane. Gdy Natanael przyszedł do Jezusa, Zbawiciel zawołał: Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Natanael odrzekł: Skąd mnie znasz? Odpowiedział mu Jezus i rzekł: Zanim cię zawołał Filip, widziałem cię, gdy byłeś pod drzewem figowym.
Również nas Jezus będzie widział, gdy będziemy modlili się w ukryciu, prosząc o światło potrzebne do poznania prawdy. Aniołowie światłości będą z tymi, którzy w pokorze serca szukają Bożego prowadzenia. Duch Święty wywyższa i wysławia Zbawiciela. Jego zadaniem jest przedstawienie Chrystusa, czystości Jego sprawiedliwości i wielkiego zbawienia, które mamy dzięki Niemu. Jezus mówi: On mnie uwielbi, gdyż z mego weźmie i wam oznajmi. Duch Prawdy jest jedynym skutecznym nauczycielem Bożej Prawdy. Jakże wysoko Bóg ceni rodzaj ludzki, skoro oddał za niego na śmierć swojego Syna i wyznaczył swojego ducha na nauczyciela ludzkości i stale towarzyszącego jej przewodnika.